Mamy to! This War of Mine, produkcja 11bit Studios, wylądowała na liście lektur szkolnych. O takim pomyśle dawno temu mówiłem w gamingowym przeglądzie tygodnia, jednak, no cóż, była to swego rodzaju propozycja, a jak dobrze wiemy, zazwyczaj propozycje ograniczają się do głośnego gadania i nic nie robienia, no przynajmniej jeżeli chodzi o polityczno-administracyjną część naszego kraju. Ale tutaj jednak dowieźli. Jak czytamy na oficjalnym twicie Ministerstwa Edukacji i Nauki, pierwsza w historii polskiej edukacji gra znalazła się wśród propozycji szkolnych lektur uzupełniających. This War of Mine w atrakcyjny sposób przekazuje wiedzę i poszerza granice wyobraźni, również w wakacje. Grę można pobrać za darmo z linku podanego przez Ministerstwo Edukacji. Oczywiście nie wszystko poszło tutaj tak jak trzeba, normalne, no bo najwyraźniej zainteresowanie było tak duże, albo WeTransfer był <laughs> nieopłacony i dość szybko limit się wyczerpał. Ale w momencie, kiedy nagrywam tego newsa, wszystko już działa. Jeśli ostatnich kilka lat spędziliście pod kamieniem, przypominam, że This War of Mine w świetny sposób pokazuje nam, jak paskudna jest wojna, przede wszystkim z perspektywy cywilów, którzy mieszkają w objętych walką strefach. Nie ma jedzenia, nie ma wody, nie ma surowców, a z tego powodu nie można też ufać tym, których nie znamy, a z każdej strony można zrobić czy to kulkę, czy to kosę w plecy. Tak, tak, wojna to nie Call of Duty, w którym z petem w gębie radośnie kładziemy pokotem całe rzesze pikseli na ekranie. Można wręcz powiedzieć, że w This War of Mine wcielamy się właśnie w tego anonimowego piksela, który w grach najczęściej przed nami ucieka. Swoją drogą zwiastuny This War of Mine, które absolutnie polecam obejrzeć chociażby ze względu na świetnie dobraną do nich muzykę i klimat, odbiera się mimo wszystko trochę inaczej, wiedząc, co dzieje się za naszą granicą. Samą decyzję uważam za jak najbardziej słuszną. To dobra rzecz, że szkoły otwierają się na te przepotężne medium kulturowe, jakim są gry. A na szczęście żyjemy w czasach, gdzie ludzi uparcie mówiących, że gry to tylko głupoty, co to uczą dzieci przemocy i niczego innego, po co tam grać, lepiej książkę poczytać, jest już coraz mniej, a ci co zostali, no to zaraz staną przed decyzją, czy sosna, czy dąb. Co prawda This War of Mine jest na liście lektur uzupełniających i niestety nie wiemy, ilu tak naprawdę nauczycieli faktycznie skusi się wprowadzić ją na swoje zajęcia. I widzę tutaj też parę problemów, jak na przykład chociażby to, że mimo wszystko nie każdy uczeń jest graczem i wierzę, że czasami może być to jedna z pierwszych gier, jakie kiedykolwiek ogra.
No i może sobie po prostu nie poradzić. Proszę pani, nie napiszę wypracowania na temat This War of Mine, bo zaciąłem się na tym etapie i nie mogę go przejść. Pomijam już tutaj kwestię tych, którzy w ogóle nie obsługują PC-ów czy konsol i o ile uważam to za taki problem jak analfabetyzm, taki można powiedzieć cyfrowy analfabetyzm, tak tutaj też widzę problem. Ale niczym w memie The future is now, old man, czasy się zmieniają, technologia idzie do przodu, tak więc no nie tylko system edukacji musi się zmieniać, przy czym akurat teraz zrobił jeden malutki krok w dobrą stronę, a bardzo rzadko można to powiedzieć, tak i my czy nasze dzieci czasami musimy pójść z tymi zmianami za rękę. Póki co, tak jak mówiłem, jest to lektura uzupełniająca, więc takich problemów raczej nie będzie. Dajcie mi znać, co sądzicie o wprowadzeniu gry do lektur szkolnych i jak myślicie, jaka będzie tego przyszłość. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, cześć!